Kapitan Robert Bernatowicz był ostatnio u Cypriana Majchera. Żeby zebrać w całość, gdzie on ostatnio był, to by trzeba było zrobić taki vlog, nad którym pewnie pracowałbym z miesiąc albo dwa, bo on ostatnio jest wszędzie. Natomiast jak wysłuchacie tego wywiadu, to wyłapiecie przynajmniej dwie ciekawe rzeczy. Pierwsza jest taka, że kapitan podał dokładną liczbę reinkarnacji, jaką przechodzi dusza. To jest tam, nie wiem, podał tą liczbę 40, chyba coś takiego. Ale nawet jakby było 50, to mam takie pytanie, skąd on bierze te liczby? A druga sprawa jest taka, że powiedział, że nie miałby o czym rozmawiać z profesorem Draganem, dlatego że profesor Dragan nie ma tej wiedzy, co Robert Bernatowicz, w związku z czym takie tematy jak życie po życiu by go nie interesowały. Myślę, że mogłaby być to prawda, bo profesor Dragan skupiony jest raczej na naukowym konkrecie. Nawet jeżeli rozpatruje takie bardzo ciekawe rzeczy, to jednak metodą naukową, a to, co rozpatruje Robert Bernatowicz, średnio dzisiaj da się sprawdzić metodą naukową, typowo wiele z tych spraw. Ale myślę, że jakby razem pogadali, mogłaby wyjść z tego ciekawa rozmowa. Natomiast kapitan nie chce. Powiem wam, że wydaje się to nawet to trochę takie butne, żeby nie powiedzieć bezczelne, bo być może profesor Dragan powiedziałby swoje, Robert Bernatowicz swoje, ale zakładanie, że profesor Dragan nie ma w ogóle pojęcia, jakby to można było nawet próbować wyjaśnić z punktu widzenia fizyki, jest, no nie wiem, takie małostkowe. Robert Bernatowicz tutaj wręcz mam wrażenie, że występuje ex cathedra jako jedyny ekspert. Odważny, biorąc pod uwagę, jak światłym umysłem jest profesor Andrzej Dragan.